Rozbiłem swój samochód przedwczoraj. Dowiedziałem się dzisiaj, że mam czas do wieczora, żeby zapłacić rachunek za prąd, ratę za kredyt, podatek za dom.
Start 100, 6 prawy, 150, środkiem przez hopę do 4 lewy. Powodzenia!
Zapewnić godny byt żonie i sobie samemu. Chcieli nam telefoniczny kontakt, bo właśnie
5, 4, 3, 2, 1. Start. 100, 6 prawy, 150. Środkiem przez hopę do 4 lewy zacisk przez szczyt otwiera. 6 bardzo długi zacisk przez wyboje 50. Prawą przez szczyt do 3 prawy długi otwiera przez szczyt 40. 6 lewy przez szczyt 90, nagły 5 lewy. Do 6 prawy otwiera 100. 6 prawy do ciasny 4 lewy długi przez siodło. 80, 6 lewy przez hopy, 80 przez szczyt. Ciasny 6 prawy do 6 lewy, powoli 50, w dół skręt 1 lewy. Otwiera 50 przez szczyt do 3 prawy długi 70. 6 lewy przez szczyt zacisk, 3 otwiera przez szczyt 50. 6 lewy 60, 6 prawy przez hopę 100. 5 lewy przez szczyt, bardzo długi zacisk do 6 prawy, bardzo długi, otwiera 80. Uwaga, 6 prawy przez szczyt, zacisk 4. Do 3 lewy, do 5 prawy, bardzo długi zacisk 3. Do 3 lewy. Do 6 prawy. I 6 lewy przez duży szczyt 50. Uwaga, 6 lewy przez hopę 30, 2 prawy zacisk. Do 3 lewy. Do 4 prawy długi, otwiera przez szczyt do 6 lewy. I 6 prawy, bardzo długi zacisk 4 do 3 lewy. Do 6 prawy długi, do skręt 4 lewy, otwiera 50.
6 prawy przez szczyt do lewą przez szczyt 80 przez wyboje, uwaga, 4 prawy przez szczyt. Do 6 lewy długi otwiera przez szczyt lewą przez 80 przez wyboje. 6 lewy do hopa 60, 6 prawy. 6 lewy 50, skręt 3 lewy długi otwiera przez szczyt. 50 szczyt i 5 prawy przez szczyt 30. 4 lewy 50. Środkiem przez szczyt i 4 prawy długi i zacisk 3 do 6 lewy przez szczyt. Do uwaga, 4 prawy zacisk 50, skręt 2 lewy. 30, 6 prawy długi, 30. 5 lewy przez szczyt otwiera i zacisk 4 przez szczyt. Do 6 prawy otwiera bardzo długi, do 5 lewy długi. 60, 6 lewy przez hopę, może do uwaga 6 prawy długi. Otwiera środkiem przez hopę do 6 lewy. Do 6 prawy długi 50. 6 lewy do 4 prawy do 6 lewy długi. Do 4 prawy przez szczyt zacisk bardzo długi i płasko prawą przez szczyt. Do 6 lewy przez siodło skrzyżowanie do 5 prawy. Do 6 lewy przez hopę może 50. Przez metę dohamuj. Start 4 lewy bardzo długi przez szczyt 30, 4 prawy długi zacisk. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. 4 lewy bardzo długi przez szczyt 30, 4 prawy długi zacisk. Do 6 lewy, do 5 prawy długi zacisk 3.
Do 5 lewy przez wybój, zacisk 3, otwiera przez wyboje 30. Uwaga, 3 prawy zacisk do skręt 5 lewy 70. Przez skrzyżowanie, nagły 6 prawy przez szczyt, hopa 30. Płasko, prawy 60, 5 prawy zacisk. 6 lewy do 6 prawy, długi otwiera przez szczyt, hopa powoli 50. 3 prawy zacisk. 30, skręt ukryty, 1 lewy, otwiera 3. Do 5 prawy, do 6 lewy, 50, uwaga, ciasny 4 prawy. Lewą przez 30, płasko, prawy 150, do dół, szczyt i ciasny 5 lewy 100. 6 lewy i 6 prawy, długi otwiera przez szczyt do 6 lewy długi przez skrzyżowanie 80 przez wyboje. 6 prawy, zacisk 5, 30. Środkiem przez hopę, szczyt 80, 6 lewy długi zacisk przez hopę 200. 6 prawy długi przez szczyt 60. Lewą przez hopę 250 przez wyboje w dół. 6 lewy przez most, bardzo długi zacisk 4, 6 prawy 130. 6 lewy 150, płasko, szczyt i hopa 100, powoli skręt ukryty 1 prawy długi zacisk. Otwiera 80, przez skrzyżowanie. Ciasny 6 prawy długi otwiera, lewą przez szczyty 6 prawy 70, 6 lewy. Prawą przez 60, przez wybój, płasko lewy, płasko prawy. 6 lewy przez hopę, otwiera środkiem przez hopę. Do 6 lewy przez wybój, do prawą przez 60. 6 lewy przez hopę 100. Płasko prawy do 6 lewy długi 100. 6 lewy 80, uwaga, powoli szczyt 3 prawy. Do 4 lewy długi zacisk 50 przez szczyt. Otwiera przez siodło prawą przez 100.
5 lewy, uwaga, 60, 4 prawy, zacisk 3. Przez szczyt 80. Wyboje, płasko, lewy, prawą, przez szczyt hopa. Do 6 lewy, zacisk 5, przez szczyt 50. 3 prawy zacisk przez szczyt i siodło 70. 5 lewy długi zacisk do 3 prawy. Do 5 lewy bardzo długi zacisk 4 prawy do uwaga 2 lewy długi. Do krótki 5 prawy otwiera 6 bardzo długi 50. Przez metę dohamuj. Start 3 lewy, powodzenia.
Miłość w każdym domu, młody.
5, 4, 3, 2, 1. Start. 3 lewy, do zwolnij, 3 prawy długi, zacisk 2 do 5 lewy zacisk. Do 6 prawy długi zacisk przez szczyt do 3 lewy. Do 6 prawy bardzo długi przez szczyt, do 6 lewy zacisk 3 przez szczyt bardzo długi.
100. 6 prawy zacisk przez szczyt do 6 lewy przez wyboje. Do prawą przez 150 przez wyboje. Uwaga, 3 lewy przez szczyt otwiera 100. 6 prawy 100, prawą przez mały szczyt 70. 4 lewy po wewnętrznej przez siodło szczyt 80. 5 prawy długi zacisk do 5 lewy otwiera przez szczyt 60. 6 prawy lewą przez 150. 6 prawy bardzo długi do płaski lewy otwiera 160. 6 prawy przez szczyt lewą przez 60, 6 prawy przez szczyt. Prawą przez hopę do 6 lewy, 6 prawy. 6 lewy, 6 prawy przez szczyt, 6 lewy przez szczyt, powoli 80. 4 lewy bardzo długi przez skrzyżowanie. Uwaga, 60, zakręt 2, lewy długi zacisk 1. 100. Płasko szczyt, hopa 130. 6 prawy 120. 6 lewy, 6 prawy przez most, otwiera bardzo, bardzo długi 200. Pod górę przez wyboje, środkiem przez płaski szczyt 60. 6 lewy przez szczyt 200. Uwaga, 4 prawy przez szczyt, hopa długi otwiera. Środkiem przez 150, do środkiem przez szczyt 50, ciasny 4 lewy. 100, przez wyboje 5, prawy bardzo długi zacisk. Do 6 lewy długi przez hopy otwiera. Do 6 prawy otwiera 100. 5 prawy pod górę. Prawą do 6 lewy 30 przez szczyt, 4 lewy przez szczyt. Do uwaga, 6 prawy, potem 6 lewy, zacisk 4 przez szczyt. Do zakręt późny, 1 prawy, otwiera 40. Do zakręt późny, 1 prawy, otwiera 40. 4 lewy 80. Środkiem przez szczyt do 6 lewy 70, prawą do 6 lewy przez wybój 80.
6 lewy, uwaga, środkiem przez 60, nagły 5 lewy przez szczyt 80. Uwaga, zakręt 4 prawy przez szczyt, nagły 3 lewy zacisk. Otwiera 60 przez szczyt. 3 prawy długi, otwiera 6. 40, zakręt 4 lewy, bardzo długi, otwiera 50. 4 lewy, bardzo długi, zacisk do 4 prawy długi zacisk. Otwiera długi przez metę 80 dohamuj.
Się zastanawiam, wytłumaczyć tego nie potrafię sam. Dziś robię sobie wolne. Telefon wyłączam, od nikogo już nie odbieram. Wolne. W końcu trochę czasu dla siebie mam. Robię sobie. W końcu trochę czasu dla siebie mam. Człowiek nie maszyna. Czasem się musi zatrzymać. Nie tylko jeść i pić i pić i spać i kasę zarabiać, ale życie garściami brać. Oj, nocki pozarywane, zdrowie zszargane zanadto i parę dni tak dalej i będę musiał żyć gładko. Problemy, troski, robota, wszystko się nakłada. Mówię stop, sam wiesz co na to wykładam. Dziś robię sobie wolne. Telefon wyłączam, od nikogo już nie odbieram. Wolne.
Start. 6 prawy, 50, 3 lewy zacisk. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. 6 prawy, 50, 3 lewy zacisk. Do 6 prawy otwiera, do 3 lewy. Do 4 prawy otwiera 50. Płasko szczyt 50, 4 lewy zacisk. Do 3 prawy bardzo długi otwiera przez skrzyżowanie. Do 3 lewy przez szczyt. Do 5 prawy, potem 4 lewy przez siodło, otwiera przez szczyt 40. 4 lewy 40. 5 prawy zacisk, 3 bardzo długi 40. 3 lewy otwiera, bardzo długi zacisk do 3 prawy długi.
Do 6 lewy przez szczyt otwiera długi 30. 3 lewy przez szczyt 60. 3 prawy bardzo długi przez szczyt 40. 6 lewy przez szczyt 30. Środkiem przez szczyt do 6 prawy, potem 3 lewy długi. Do 3 prawy zacisk. 50 przez szczyt do 3 lewy zacisk. Do zakręt 3 prawy zacisk 2. Do 5 lewy 100 przez wyboje 4 lewy bardzo długi zacisk. I ciasny 4 prawy. I lewą przez 30, 4 prawy po wewnętrznej przez szczyt 30, 3 prawy przez szczyt, otwiera bardzo długi zacisk. Do 3 lewy bardzo długi, otwiera środkiem przez szczyt 50. 6 prawy przez szczyt, może 30, nagły 5 lewy przez szczyt. Potem 5 prawy do uwaga, 6 lewy zacisk 3. Do 5, 3 prawy 50, prawą przez szczyt 40. 3 lewy zacisk do 4 prawy przez siodło długi. Do 6 lewy bardzo długi przez szczyt 70. Siodło do uwaga 4 lewy zacisk przez szczyt do 6 prawy. 30, 6 lewy przez szczyt hopa otwiera. 80 przez wyboje, 4 lewy bardzo długi do 3 prawy zacisk. 40. Nagły 6 lewy otwiera przez szczyt długi 60. Prawą przez szczyt do 4 lewy zacisk do 4 prawy długi otwiera środkiem przez szczyt. Uwaga, 30, 2 prawy długi zacisk. Otwiera 50. Szczyt do 6 lewy długi zacisk 2 długi. 30. 6 prawy 30 przez metę 5 lewy środkiem przez 100 hamuj.